Krystian, dziś przychodzi książę. Z jakiej bajki? Z kościoła, Krystian. Jak nie wpuszczaj? Weź mnie nie wnerwiaj, ja co roku na niego czekam. Nikt mnie tak nie potrafi wysłuchać jak on. Już kopertę dla niego przygotowałam różową. No gruba, bo czekoladę do środka wsadziłam ze stówką. Jak zobaczy, że gruba, to dłużej mnie będzie słuchał. Wsadziłam mu jeszcze bon rabatowy do Douglasa i do Sephory, to będzie miał na przykład dla żony. Nie wiem, to córce da. Też nie może mieć? Ja to go chciałam podpytać, jak w przyszłości mieć taki pałac i być księciem. Dla ciebie w sensie. Ale jak nie można mieć żony ani córki, to przykro mi, Krystian, księciem nigdy nie będziesz. O, idzie nasz książę, ale smutną ma tą sukiennę. No, sutannę. Ja bym tam dodała cekinów, ale czarnych, żeby tak po męsku było. Nie mamy żadnego świętego obrazka, ale znalazłam różaniec. Jak nie różaniec? A no, gumiś. Cześć Boże, ksiądz se siądnie. A czemu tak na piechotę w te mrozy? Jak bez auta? No przecież ksiądz co tego nowego merolka kupił. Widziałam w zeszłym miesiącu. A, z darów. No, są ludzie dobrego serca, tak jak mój Krystian. Ja to mam wszystko z daru od niego.